Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj wejdziemy do szklarni i popowiadam trochę, co będę w niej robiła przez następne y, kilka dni. Słuchajcie, no mamy już drugą połowę września. Pogoda, no dzisiaj jest piękna, ale generalnie zapowiadają już nawet nocne przymrozki. W zależności od tego, gdzie mieszkacie, to może już być naprawdę bardzo różnie. U mnie w szklarni, no jak widzicie, <laughs> jeszcze pełnia sezonu. Pełno pomidorów wisi na krzakach. Mnóstwo jeszcze jest niedojrzałych, ale jest też już kilka krzaków, gdzie już całkowicie można je usunąć, bo już owocowanie się skończyło. Zobaczcie, ile jeszcze mam pomidorów na krzakach. No po prostu <laughs> szok. Od samego dołu do góry. Ten pomidor w ogóle jest zwariowany, bo ma jeszcze bardzo, bardzo dużo owoców i bardzo dużo owoców już nawet wydał. To jest pomidor, który rośnie od dołu tutaj <laughs> i tak się położył i zobaczcie, jak on pięknie nadal owocuje. Takie zielone pomidory, no aż kusi mnie. Właściwie to jestem między młotem a kowadłem, bo nie wiem tak do końca co zrobić, bo z reguły robiłam tak, że do końca nawet września i do połowy października w mojej szklarni <laughs> zawsze pomidory jeszcze sobie zostawały i jeszcze sobie dojrzewały same. A skoro w tym roku mamy taki zimny wrzesień i zapowiadają przymrozki, no to chyba lepiej by było jednak już kończyć sezon w szklarni. Nie wiem. Te takie jeszcze najładniejsze, najzdrowsze zostawię. Jak co dojrzewa na bieżąco, to zrywam, a te zielone no jeszcze na razie zostawię, bo z takich małych zielonych, słuchajcie, no to tak jeszcze nic nie będzie. One muszą jeszcze urosnąć i muszą e, po prostu <laughs> troszeczkę dojrzeć na tych krzakach, bo one się nie zaczerwienią. Jeżeli macie już takie pomidory jak ten, który jest już taki e, różowy, to śmiało można go zerwać i włożyć do pudełek. Ja takie zdrowe, takie jeszcze na wpół dojrzałe pomidory układam w pojemnikach, w takich kartonikach, po butach, po czymkolwiek, na płasko, jeden obok drugiego i zostawiam w, zamknięte w takim chłodnym pomieszczeniu, w okolicach, znaczy ciepłym pomieszczeniu, w okolicach dwudziestu stopni i co kilka dni podchodzę sobie, wyciągam tego, który już jest dojrzały. Wszystkie dojrzałe pomidory teraz już koniecznie musimy zerwać, ponieważ no, one już są dojrzałe, to raz trzeba je przerobić, a dwa, że im więcej jeszcze czerwonych krzaków wisi, czerwonych owoców wisi na krzakach, tym te zielone gorzej dojrzewają. Tu głębiej jak wejdziemy, od tej strony jak widzicie, tu już coraz mniej pomidorów. Te, które już dojrzały, te, które już oberwałam, są usuwane, a te, które już mają ostatnie owoce, też dzisiaj pozrywam, przerobię. Te, które są takie na wpół dojrzałe, włożę do kartoników, a krzaki usunę. I na dole zacznę już wysiewać poplony.
Jak już macie taką wyczyszczoną ziemię w szklarni, bo generalnie sezon zamykamy i nie zostawiamy szklarni, nie zapominamy o szklarni do końca zimy, tylko faktycznie jeszcze musimy trochę w tej szklarni popracować. Nawet jeżeli już nie macie pomidorów i nie zamierzacie tutaj wysiewać żadnej sałaty, nic na zimę, to pamiętajcie o tym, że ziemia w szklarni przez deszcz nie zostanie podlana, ponieważ w szklarniach mamy dachy. Nie można absolutnie zostawiać szklarni samopas do kolejnego sezonu, ponieważ ziemia taka przesychająca w szklarni staje się taka jakby martwa. Nie możemy jej tak zostawić. Musimy o nią jeszcze troszeczkę zadbać. Podzielmy sobie szklarnię na dwa rodzaje ogrodników. Na tych, którzy chcą wyciągnąć z niej jak najwięcej i na takich, którzy kończą już sezon zrywając pomidory i już nic więcej przez zimę robić w tej szklarni nie chcą. Zacznijmy od tych drugich, czyli ci, którzy już po prostu kończą całkowicie sezon i swoich ogródków za bardzo już uprawiać przez zimę nie chcą. Słuchajcie, najważniejsze, co teraz jak wyczyścicie pomidory, pozbieracie wszystko, co tutaj w tej szklarni rośnie, obojętnie czy pomidory chorowały, czy nie, wszystko czyścimy, usuwamy pędy, usuwamy przyschnięte liście. Pamiętajcie o tym, żeby jednak pomidorów nie wrzucać na kompostownik, tylko dawać do bioodpadów, albo jeżeli u Was można, to po prostu jak już całkowicie przeschną, spalić, żeby czasami żadnych chorób grzybowych na kompostownik nie wynosić. Wiem, że jeżeli macie porządne kompostowniki, które mają wysoką temperaturę przerabiania się i tak dalej, możecie sobie wrzucić krzaki pomidorowe, jeżeli były zdrowe na kompost, ale jeżeli macie malutkie kompostowniki i chcecie wrzucić do nich chore pomidory, to Wam bardzo mocno odradzam. W każdym razie ziemia w szklarni przede wszystkim nie może przesychać, dlatego zaraz po zbiorach pierwsze co robimy, to myjemy w środku w szklarnię. Może być to po prostu woda z mydłem potasowym. Ja najczęściej biorę mopa, wszystko ładnie sobie wyczyszczę, na końcu spryskuję wodą ze studni, czy jak jeszcze jest odkręcona miejska, no to po prostu spłukuję sobie miejską, bez znaczenia. I na zewnątrz tak samo. Chodzi o to, żeby przygotować już szklarnię do wiosny. Wiosną każda ilość słońca się liczy, więc te, te ilość światła, które będzie tutaj wpadała, musi być jak największa, żeby ta ziemia nam się wygrzała już dosyć szybko. Następnie ziemia w szklarni najlepiej, żeby była już podkarmiona teraz na jesień. I obojętnie, czy wysiejecie nawozy zielone, czy wysiejecie sobie jakieś nawozy granulowane, najlepiej jest, żeby używać nawozów granulowanych, jak już używacie, to z serii ekologicznych, które mają bardzo dużo masy organicznej, a następnie ściółkujemy. Jeżeli macie suchą, przesuszoną trawę, jakieś słomę, czy zrębki, czy jakieś kartony, to nałóżcie to na swoją ziemię. Chodzi o to, że w momencie, kiedy ładnie ją przygotujecie i nakryjecie jakąś ściółką, ta ziemia nie będzie aż tak bardzo przesychać. Kolejna rzecz, którą warto zrobić, to uzupełnić sobie beczkę z wodą w szklarni, żeby po prostu co jakiś czas, jak odwiedzacie swoje ogrody, podlać ziemię w szklarni, żeby ona nie przesychała. Dopóki nie ma mrozów, robię to regularnie, żeby po prostu cały czas ta ziemia ładnie żyła. Jeżeli nie chcecie nic więcej robić, trudno, zostawcie otwarte okno jedno chociaż, żeby faktycznie ta cyrkulacja powietrza była wyczyszczona, ładnie przygotowana ziemia na kolejny sezon. Wrócicie do swojej szklarni gdzieś tam w okolicach lutego, marca, w zależności od tego, jaki będziemy rok mieli. Jeżeli ładnie ściółki zrobiliście na swoich grządkach, to po prostu je zgrabicie i macie fajnie przygotowaną ziemię do tego, żeby wysiewać na przykład sałatę. Fajnie wyściółkowana gleba jest już na tyle przygotowana dobrze, że nie trzeba jej odchwaszczać, a jak wiemy, wiosną w szklarniach potrafi być bardzo zielono, jeżeli tej ziemi nie przygotujecie odpowiednio. Jeżeli macie ochotę, tak jak ja, wysiewać w szklarni różne rzeczy na zimę, to też już zaraz po zbiorach pomidorów musimy tą glebę odpowiednio przygotować. Zazwyczaj robiłam to na początku października, z tego względu, że w tym roku mamy bardzo chłodną, chłodny wrzesień i zapowiadają też mrozy już na początku października, więc dalie, kany, wszystko niestety będzie brzydko wyglądało na rabatach. No to w szklarni troszeczkę szybciej to wszystko zrobię niż robiłam w zeszłym roku. Jak widzicie, no mam mnóstwo jeszcze krzaków pomidorowych, wyglądają przepięknie, są piękne, zielone. Co prawda na niektórych liściach już widać braki pokarmowe i musicie wiedzieć, że w, zarówno w szklarni, jak i w grządkach wzniesionych tych nawozów musimy dawać nieco więcej niż normalnie na płaskich grządkach. Z tego względu, że ziemia w szklarni jest najczęściej bardzo mocno pozbawiona nawozów przez pomidory, które są bardzo nawozożerne. Jeżeli dalibyście taką ziemię do badania, to bardzo szybko się okaże, że faktycznie tych nawozów jest w niej bardzo mało. Więc zaraz po zbiorach pomidorów ja tutaj u siebie rozsypię ten nawóz ekologiczny z dużą masą organiczną, który dokarmi mi tą glebę i bardzo porządnie podleję przed kolejnymi wysiewami. Zostawię to na jedną dobę, żeby to wszystko ładnie się tak, wiecie, podlało i żeby ta ziemia cała tak porządnie nasiąknęła, bo moje pomidory podlewałam raczej tak miejscowo, żeby nie podlewać cały grządek. Część szklarni mam wyściółkowaną tą biowłókniną z owczej wełny. To się świetnie sprawdza, ponieważ w tych miejscach, gdzie jest wyściółkowane, ani razu nie trzeba było odchwaszczać. Czasami gdzieś przerósł skrzyp, ale generalnie to na tej ziemi chwastów żadnych nie ma, więc jeżeli teraz tutaj w tym miejscu będę chciała sobie wysiewać sałatę, no to taką matę z owczej wełny, tylko to, co tutaj jest na wierzchu. I to jest też właśnie fajne, że jeżeli macie jakieś ściółki, obojętnie jakie, To wszystkie pomidory, które gdzieś tutaj spadły, jakieś nasionka, chwastów czy coś, to wszystko łatwo jest zebrać po prostu z wierzchu i to wyrzucić. A jak odsuniecie sobie taką glebę, no to po prostu jest piękna, czysta, nie ma żadnych chwastów. W momencie, kiedy w mojej szklarni jeszcze jest bardzo dużo roślin, to staram się, żeby już po prostu czyścić szklarnię po kolei. Żeby tam, gdzie pomidory wsadziłam, te lutowe, wysiewane w lutym, które już przestają owocować, wyczyszczę sobie tą grządkę i tam już porządnie podleję, nawiozę i jeżeli mi się uda, to jeszcze wyściółkuję kompostem. Kompostem będę ściółkowała szklarnię na pewno wiosną i jeżeli zdążę, to późną jesienią. W każdym razie w tych miejscach, gdzie już robi mi się pusto, mogę powysiewać kolejne rzeczy. Przede wszystkim sałatę, rzodkiewkę, mizuny, musztardowce, kapustę pak choi. Można też, jeżeli macie flancki, możecie tutaj rozsadzić kapustę pekińską, która teraz jesienią będzie zdecydowanie ładniejsza niż z tej uprawy takiej wczesnowiosennej. Można też już powoli zaczynać sadzić cebulę taką ozimą. Jeżeli cofniecie się w filmikach, zobaczycie, że na, w zeszłym roku, gdzieś w okolicach właśnie połowy października, wsadziłam tutaj cebulę ozimą w dwóch rodzajach i pięknie, pięknie wydawała szczypior przez całą zimę. Wiosną ten szczypior już był taki naprawdę bardzo ładny, a bardzo wcześnie, bo gdzieś w okolicach maja cebula już była bardzo duża. Jak tylko wiosną przyszły takie cieplejsze dni i w nocy zaczęło się robić coraz cieplej, cebula rosła dosłownie w oczach. Jeszcze możecie też wysiać koperek. Jeżeli chcecie, to teraz jest naprawdę bardzo fajny czas na to. Wszystkie wysiewy takie możecie robić do połowy października. W październiku w nocy już zaczynają przychodzić przymrozki, w zależności od roku. No, czasami jest to tylko jeden dzień, czasami kilka, a czasami e, pierwsze przymrozki dopiero przychodzą w lutym. Nie wiemy, jaki będzie sezon. Trzeba próbować. Jeżeli się okaże, że na przykład wysiejecie sobie cokolwiek i Wam zmarznie, szybko wysiejcie kolejne rzeczy. Szpinak, sałata, rzodkiewka, śmiało możecie teraz sobie wysiewać. Jak zrobi się tak naprawdę nieprzyjemnie zimno, to tutaj w szklarni, tak jak na wiosnę, będę tutaj robiła tunele z białej włókniny, a później już gdzieś w okolicach grudnia te tunele, jak już będzie tak faktycznie zimno, czy nawet w listopadzie, no nie wiadomo jaki <laughs> będzie rok. W każdym razie będę nakrywała tą włókninę zimową jeszcze tymi takimi włókninami z owczej wełny, które naprawdę doskonale trzymają ciepło. Te Włókniny z owczej wełny, te takie do nakrywania, nie są e, takie brązowe jak to, tylko są takie białe. E, najlepiej się cofnąć po prostu do filmików wiosennych, żeby zobaczyć, jak to u mnie wyglądało. I bardzo ważne to, żeby e, sobie przemyśleć, jak to wszystko e, będzie wyglądało wiosną. Rzędy, które będziecie robić, tak nauczona właśnie doświadczeniem z tego roku, wiem, że cebulę na pewno nie mogę sadzić w środku grządek, z tego względu, że właśnie jak już chciałam wsadzić tutaj pomidory, to cebula pięknie w oczach rosła i żal mi było jej wyciągać, a jednocześnie też żal mi było przetrzymywać moich pomidorów w doniczkach. Chciałam po prostu jedno i drugie, a nie było na to miejsca. Dlatego cebulę wysieję, wysadzę sobie w rzędach tak po bokach, albo po prostu sobie przemyślę, jak będę sadziła w przyszłym roku tutaj w szklarni i tak to wszystko sobie posadzę tą cebulę, żeby zrobić po prostu miejsca ewentualnie na paprykę czy na e, pomidory. Jeszcze może zatrzymajmy się chwilę w tym miejscu. W szklarni mam jeszcze mnóstwo bazylii, rozmarynu i papryki. Papryka ta dojrzała już teraz trafi do przetworów, a ta, która jeszcze nie jest dojrzała, zostanie jeszcze tutaj w szklarni. W szklarni jeszcze jest na tyle ciepło, że spokojnie sobie ta papryka może być i może sobie jeszcze dalej dojrzewać. Jeżeli macie szklarnię albo jakieś tam tunele, a w gruncie macie paprykę jeszcze niedojrzałą, to możecie wykopać ją z dużą bryłą korzeniową i wsadzić do szklarni. Ona się bez problemu przyjmie i będzie sobie tutaj dojrzewała. A jeżeli macie, nie macie szklarni, no to można ewentualnie tą paprykę też przenieść do donic i trzymać na przykład na parapecie. Także podsumowując, co możecie jeszcze pod koniec września zrobić w szklarni? Przede wszystkim zebrać wszystkie dojrzałe pomidory, następnie wyczyścić sobie te wszystkie swoje grządki, dokarmić glebę, porządnie ją podlać, umyć szklarnię, no i ewentualnie powysiewać sobie e, wszystkie rzeczy, które mogą rosnąć przez zimę, bo słuchajcie, to jest fantastyczne, jak wchodzimy sobie w grudniu czy w styczniu do swojej szklarni i wychodzimy z koszykiem sałaty, szpinaku, jakichś tam szczypiorków, trochę koperków, <laughs> także naprawdę bardzo, bardzo fajnie. A i pamiętajcie też o dokarmieniu gleby. Jeżeli macie obornik taki przerobiony, przekompostowany, też możecie teraz na jesień sobie dać. Można zbadać glebę, jak ona tutaj, jaki ma odczyn P H, ewentualnie zakwasić czy odkwasić teraz na jesień, a wiosną uzupełnić nawozami nieodwrotnie. Także no słuchajcie, no życzę Wam, żeby jeszcze ten sezon troszeczkę potrwał, żeby ta pogoda jednak była jak najpiękniejsza. W opisie zostawię Wam te nawozy, które ja używam. Jeżeli macie niedosyt informacji, to w opisie zostawię Wam linki do moich poradników, które dla Was co miesiąc wydaję i możecie sobie je pobrać i doczytać dokładnie, co będę robiła w październiku, czy teraz jeszcze we wrześniu. Do zobaczenia.